Witaj w portfelu. Spokojnie nie było na rynku złota, ale jak podaje bankier.pl, tylko na nim można było realnie zarobić w 2018. Dlaczego i co nas czeka w 2019? Zapraszam do subskrybowania kanału i klikania w dzwoneczek, by dostać powiadomienie o nowym filmiku o finansach. Jak podaje parkiet.pl, w czasie, gdy coraz więcej światowych indeksów wchodzi w bessę, a ropa pogłębia straty, notowania złota pną się w górę i od początku grudnia złoto zdrożało 4,75%, zaś w ujęciu dolarowym w listopadzie i w grudniu 2018 złoto odrobiło prawie całe straty, wychodząc z głębokiego minusa. W roku ubiegłym osłabienie euro, złotego czy juana doprowadziło do wygenerowania całkiem przyzwoitych osiągów kruszca w tych walutach. Podsumowując 2018 rok, licząc w polskich złotych, złoto dało zarobić 5,8%, co jest najlepszym wynikiem ze wszystkich głównych klas aktywów. Tutaj bankier porównuje, że polska giełda WIG spadła o 9,5%, fundusze akcji przyniosły przeciętną stratę aż 12,5%. Z kolei polskie fundusze dłużne średnio przyniosły tylko 0,75%, przy czym nawet najlepsze z nich nie dało więcej niż 3,8%. Zaś z funduszy rynku pieniężnego można było wycisnąć średnio 1,3 do 2,5%, a założona rok temu lokata bankowa wypłaciła przeciętnie 1,5%. Rzeczpospolita również podsumowuje słowami, że złoto wraca do łask inwestorów, ponieważ są oni zaniepokojeni negatywnymi prognozami gospodarczymi, bowiem ostatnie obawy o spowolnienie gospodarcze i konflikty handlowe są dosyć spore i złoto, japoński jen i amerykańskie obligacje rządowe zyskały większe zainteresowanie. Analityk z bankier.pl wróży, że perspektywy dla złota w 2019 roku rysują się znacznie lepiej niż 12 miesięcy temu. Zaś portal investing.com twierdzi, że ceny żółtego metalu mają tendencję do wzrostu, gdy maleją oczekiwania na podwyżkę stóp procentowych, ponieważ niższe stopy zmniejszają koszt alternatywny posiadania aktywów zagrożonych, takich jak kruszec. A w 2019 jest sporo czynników ryzyka, bo są to zarówno obawy dotyczące makrogospodarki, Brexitu, czy wysoki stopień zadłużenia przedsiębiorstw, więc te czynniki mogą zwiększyć popyt na złoto w pierwszym kwartale 2019. Tyle w temacie, kolejne analizy już w przygotowaniu. Zapraszam do subskrybowania kanału i klikania w dzwoneczek, by nie przegapić nowego materiału. Tymczasem dzięki i do następnego.